Właśnie tak. Zagramy w Joannę d'Arc. Gra, która powstała ładnych parę lat temu. Może najpierw przyciszę, bo strasznie głośno muzyka gra. Tak raczej będzie wystarczyło. No, o taka. Dobrze. Kontynuując, światowa data premiery tej gry nastąpiła szóstego lutego dwa tysiące czwartego roku. W Polsce dwudziestego dziewiątego czerwca tego samego roku.
Joanna d'Arc według mnie mm, jest bardzo ciekawą grą, chociaż chyba niezbyt popularną. Jakoś nie było o niej głośno, przynajmniej ja jakoś tak nie przypominam sobie. A jest to gra, która łączy elementy akcji, C R P G, jak i również mm, elementy strategii, jak sami się przekonacie. Co jeszcze mogę dodać? Grałem w tą grę, no, kilka lat temu, no parę lat temu, nie wiem, z pięć? Nie wiem, więc mogę... I nie przeszedłem jej do końca. Więc mogę powiedzieć, że gram w pół na ślepo. Autozapisy są nieistotne. Przyznam, że zanim zacząłem nagrywanie, chciałem sprawdzić... No, sprawdzić i sobie przypomnieć wszystko, jeżeli chodzi o sterowanie. Chociaż i tak to była tylko krótka chwila gry. Mm, grę Joannę d'Arc. Mm, gra Joanna d'Arc została stworzona przez zespół, jak tu to wymówić, Enlight Software, czy coś takiego. To są twórcy gry znanych i cenionych przez wielu graczy serii Kapitalizm, czy też Seven Kingdoms. Ale dosyć o tym. Zapraszam Was do obejrzenia moich filmików dotyczących właśnie tej gry. Zagrajmy w Joannę d'Arc. Oczywiście trudny poziom, żeby nie było zbyt łatwo, tak jak przy Hobbicie to było. Misja pierwsza, przyjazd. Być może te filmiki nakłonią Was do zakupu tej gry i jej przejścia. Któż to wie, możliwe.
We must make haste and reach Orleans safely. The Duke of Orleans is expecting us. Perchance we will meet with our enemies. However, if we are protective of each other, we shall both survive the journey. Your sword is at your disposal when the need arises.
Jak widzimy,
Let's move along, shall we?
wersja ta jest jakby... Nie ma tutaj dubbingu i chyba całe szczęście, ale oczywiście jest to wersja polska, przynajmniej tak jak to by to ująć, kinowa. Już tutaj taki jakby samouczek. Jean de Metz, chyba się tak wymawia, nie wiem. Nie mam pojęcia dokład-, w dokładności wymowy imion postaci.
Jak widzimy, sterujemy Joanną d'Arc. Kobietą. A to chyba nie często bywa w grach, a żeby kobieta była nie dość, że rycerzem, do tego możemy nią sterować, walczyć. Nie możesz wyjść poza pole bitwy, obowiązki wzywają. No dobrze. Ta gra była w takim była mm, przedstawiona w takim czasopiśmie, to znaczy mogliśmy zakupić tą grę w czasopiśmie Dobra Gra, choć może i w innych także, chociaż... Chociaż, chociaż. Ja przynajmniej osobiście mam tą grę właśnie z tego czasopisma, pamiętam, bardzo dawno temu zakupiłem ją. Chyba dlatego, bo lubię takie gry, gdzie można sobie powalczyć mieczem. Widzimy Anglików, z którymi oczywiście musimy walczyć. To jest nasz główny wróg.
I need assistance.
Trzeba pomóc dla naszego towarzysza. Widzimy za każdego zabitego Anglika mamy trochę doświadczenia. Trzeba. No i dobił nam. I zdobył trochę doświadczenia. By uzdrowić siebie, naciśnij F jeden. Zdobyłeś obóz wroga, fajnie. Yy, nie mamy nic. Nasz przyjaciel ma, więc może mu zabierzemy. Możesz przekazać? Dobrze, mógł przekazać. Prawie zabił, zabił wszystkich przeciwników, prawie wszystkich. To jest właśnie menu postaci. Obecnie możemy przełączyć na drugą postać, ale... Co to oznacza, nie wiem. Tutaj mamy zestaw ataków. Jak na razie to wszystko. Poprzez jedynkę, dwójkę, no, poprzez cyfry byśmy mogli przełączać na inną postać, ale obecnie, tak jak wspomniałem, nie możemy tego uczynić. W końcu to początek gry trochę. Trochę by było dziwne, że od razu moglibyśmy zamieniać z Joanny d'Arc, głównego naszego bohatera, tytułowego bohatera, może tak, na pozostałych, ale sprawdzimy może... O, tutaj mamy opis misji, to F dwanaście.
Zapis F siedem. To trzeba zapamiętać, a może nawet zapiszę to. Żeby było, żebym się nie pomylił. F siedem zapis. F dwanaście opis misji. F dwanaście opis misji. Dziennik gry chyba zapamiętam. Misji, dobra. Właśnie sprawdzimy może opis misji. Miejscowości. De la Belle Ombre? Nie wiem, <laughs> ten Orlean. <laughs> O, tutaj mamy łączny czas gry. Dowódcy. Pole bitwy to nie. Cele misji. Cele główne to bezpiecznie dojść do Orleanu i wejść do miasta, a cele dodatkowe zgładź wszystkich wrogów napotkanych po drodze. Jak widzimy, nagroda to pięćset sztuk złota i doświadczenie, więc chyba warto wszystko wykonywać. Tak więc kontynuujmy.
We've got a job to do. Let's do it.
Tak, zróbmy to, zróbmy to. No, ten jest mój. Dobicie to Q, ale trzeba trafić. O, pięćdziesiąt, dobrze. Idź do następnego punktu kontrolnego. Dobrze, nie dobił nam tym razem. <laughs> Nie, dobra, to żart taki. Warto przeszukiwać lokacje. Jak widzimy, skrzynki można rozwalać. O, mamy strzały. Znalazłeś skrytkę ze strzałami. By zaatakować strzałami, przejdź do trybu strzelania, wciskając Z. Dobrze. Będę pamiętał. Na pewno się nam przyda, kiedy będziemy mieli za mało życia. Będziemy musieli bardziej uciekać niż atakować z bliska w walce bezpośredniej. Ja osobiście twierdzę, że to jest fajna, sympatyczna gra. No może dlatego tak uważam, bo lubię gry tego typu, gdzie możemy sobie powalczyć mieczem. Mam nadzieję, że wam się także spodoba. Nie tyle co moje komentowanie czy filmik, ale też gra. I zachęcę wam tym samym, was tym samym do zagrania w nią.
O, o, dowódca. O, dobrze, ja mu teraz zabrałem. Wyrównuję